Rząd Donalda Tuska nie szczędzi pieniędzy na nagrody dla urzędników. Jednocześnie analitycy alarmują, że konsument umarł, a sprzedaż detaliczna nagle zaczęła gwałtownie spadać. No i w sumie to nie wiadomo dlaczego. Mamy nowe dane dotyczące skrajnego ubóstwa w Polsce i są to dane, które nie napawają optymizmem. Ja nazywam się Darek Dziduch, a to jest Portfel Biznes Info, czyli program, w którym bez wyolbrzymiania, bez szukania sensacji i siania paniki opowiadam o tym, co ważne dla Twojego portfela. Zanim zaczniemy, zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału Biznes Info. Dzięki temu nie przegapisz naszych materiałów, a my wiemy, że mamy dla kogo się rozwijać, mamy dla kogo nagrywać. Dawno nic tak nie zaskoczyło analityków jak zeszłotygodniowe dane dotyczące sprzedaży detalicznej we wrześniu. Niektórzy ogłosili nawet śmierć konsumenta, inni zastanawiali się, jak to w ogóle możliwe, że odczyty tak bardzo rozjechały się z oczekiwaniami. Pojawiły się też pytania do samego Głównego Urzędu Statystycznego o to, czy przypadkiem nie doszło do jakiegoś błędu i czy te dane są prawdziwe. A co tak naprawdę się wydarzyło i skąd te wszystkie alarmujące nagłówki? Okazało się bowiem, że we wrześniu sprzedaż detaliczna liczona w cenach stałych, czyli przy takim założeniu, że inflacja nie istnieje, ta sprzedaż detaliczna zanotowała spadek aż o trzy procent w porównaniu do września ubiegłego roku. No i w sumie dla większości osób te dane nie byłyby jakoś szczególnie szokujące, gdyby nie fakt, że analitycy spodziewali się wyniku na poziomie trzy przecinek dwa procent w skali roku. Tylko że chodzi o wzrost sprzedaży detalicznej na poziomie trzy przecinek dwa procent, natomiast dane pokazały spadek o trzy procent. I jakby tego było mało, spadek sprzedaży detalicznej we wrześniu w porównaniu do sierpnia, czyli miesiąc do miesiąca, wyniósł aż pięć przecinek siedem procent, co jest wartością jak dotąd niespotykaną od dwa tysiące dwudziestego roku i od czasów pandemicznych szoków. Był to też pierwszy spadek sprzedaży detalicznej w skali roku w całym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zazwyczaj mało kto śledzi te dane, mało kto śledzi dane dotyczące sprzedaży detalicznej, bo skupiamy się przede wszystkim na inflacji czy na stopie bezrobocia. Sprzedaż detaliczna natomiast pokazuje, jaka jest kondycja finansowa konsumenta, czyli po prostu na co i ile jako społeczeństwo wydajemy pieniędzy. A te dane, wbrew pozorom, są bardzo ważne i mówią naprawdę dużo o aktualnym stanie naszej gospodarki. W samym wrześniu G U S zanotował spadek sprzedaży żywności aż o siedem przecinek sześć procent w skali roku, czyli naprawdę dużo.
Tak niespodziewanie słabe dane mogą, szczególnie oczywiście jeżeli powtórzą się w kolejnych miesiącach, mogą skłonić N B P, a w zasadzie Radę Polityki Pieniężnej do przyspieszenia decyzji o obniżkach stóp procentowych. Natomiast nie ma złudzeń co do tego, że stanie się to jeszcze w tym roku. W zeszłym tygodniu światło dzienne ujrzał też najnowszy raport Polskiego Komitetu Europejskiej Sieci Przeciwdziałania Ubóstwu. Dane, które w nim znajdziemy, nie są zbyt optymistyczne, no bo wynika z nich, że w ubiegłym roku prawie co piętnasty Polak żył w skrajnej biedzie, czyli nie był w stanie pokryć finansowo swoich podstawowych życiowych potrzeb. Według raportu liczba Polaków żyjących w skrajnym ubóstwie zwiększyła się do dwóch i pół miliona osób w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z jeden przecinek siedem miliona w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. A za próg skrajnego ubóstwa uznaje się sytuację, w której wydatki są niższe od minimum egzystencjalnego, a to minimum to dziewięćset trzynaście złotych dla samotnej osoby i dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć złotych dla czteroosobowej rodziny, czyli dwa plus dwa rodziny z dwójką dzieci. Skąd tak ogromny skok skrajnego ubóstwa z roku na rok? Profesor Ryszard Szarfenberg, jeden z autorów raportu, przyznaje, że za tak dużym wzrostem stoi wysoka inflacja, w tym przede wszystkim cen żywności i energii. Oprócz tego reakcja państwa, jego zdaniem, była nieodpowiednia. Mowa tutaj o braku waloryzacji świadczeń, mowa tutaj o zamrożeniu zasiłków mimo rosnących kosztów życia. A warto przypomnieć, że świadczenie pięćset plus wzrosło do ośmiuset złotych miesięcznie od stycznia tego roku, więc nie objęło danych za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku liczba dzieci żyjących w Polsce w skrajnym ubóstwie wyniosła pięćset dwadzieścia dwa tysiące, a to oznacza wzrost wskaźnika do siedmiu przecinek sześciu dziesiątych procent, a rok wcześniej, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ten wskaźnik wynosił sześć procent. Wzrosło też skrajne ubóstwo seniorów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pięć przecinek siedem dziesiątych procent osób w podeszłym wieku, czyli około czterysta trzydzieści tysięcy, żyło poniżej granicy skrajnego ubóstwa. I w kontekście tych danych, danych o skrajnym ubóstwie, ciekawe mogą być informacje o tym, ile nowy rząd wydał na nagrody dla urzędników w swoich ministerstwach. Okazuje się bowiem, że rząd Donalda Tuska przyznaje nagrody swoim urzędnikom, urzędnikom resortów chętniej niż poprzednia ekipa rządząca. W okresie od stycznia do października urzędnicy trzynastu ministerstw dostali łącznie prawie pięćdziesiąt dwa miliony złotych w nagrodach. Najwięcej, bo prawie dwadzieścia trzy miliony złotych trafiło do Ministerstwa Finansów, ministerstwa kierowanego przez Andrzeja Domańskiego.
Nagrody są przyznawane urzędnikom za tak zwane szczególne osiągnięcia. Natomiast trudno powiedzieć, o jakie dokładnie szczególne osiągnięcia chodzi, skoro z resortu finansów po prawie roku rządów nie wypłynęły kluczowe projekty ustaw, takie jak chociażby podwyższenie kwoty wolnej od podatku, czy częściowego zwolnienia z podatku Belki, czyli z podatku od zysków kapitałowych. P P K, czyli pracownicze plany kapitałowe, są coraz popularniejsze, a Polacy gromadzą w nich coraz większe oszczędności. Z danych Polskiego Funduszu Rozwoju wynika, że na koniec września w P P K zapisanych było trzy przecinek sześć miliona osób. Natomiast łączna wartość zgromadzonych aktywów przekraczała dwadzieścia dziewięć miliardów złotych, a to oznacza wzrost aż o osiemset milionów zaledwie w ciągu miesiąca. W samym wrześniu do pracowniczych planów kapitałowych przystąpiło prawie trzydzieści tysięcy osób. Natomiast dość ciekawe jest to, że udział w P P K jest bardzo zróżnicowany. W dużych firmach, czyli takich, które zatrudniają powyżej dwustu pięćdziesięciu pracowników, prawie osiemdziesiąt procent uprawnionych należy do P P K. P P K jest tam po prostu standardem, jest czymś, e, całkowicie normalnym, jest popularne. Natomiast w sektorze publicznym udział w pracowniczych planach kapitałowych jest o dziwo najniższy, no bo wynosi mniej niż dwadzieścia osiem procent osób uprawnionych. Więc wypada sobie zadać pytanie, dlaczego urzędnicy i pracownicy budżetówki nie chcą zapisać się do państwowego programu oszczędzania na emeryturę? Daj znać w komentarzu, czy ty należysz do P P K, a jeżeli nie, no to z jakiego powodu wciąż nie chcesz, e, być częścią pracowniczych planów kapitałowych i w ten sposób odkładać na swoją emeryturę. Jestem bardzo ciekawy Waszych odpowiedzi. Na sam koniec oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę, no i oczywiście do zasubskrybowania kanału Biznes Info. Dopiero nabieramy tempa, a Twoja pomoc w postaci klikniętej subskrypcji daje nam wiatr w żagle i pokazuje, że mamy dla kogo tworzyć coraz lepsze materiały. Ja nazywam się Darek Dziduch, a to był Portfel Biznes Info. Do zobaczenia.